Niech Pan obdarzy Was pokojem. Piątek szóstego tygodnia okresu wielkanocnego. I jednocześnie dzisiaj rozpoczynamy nowennę przed uroczystością zesłania Ducha Świętego. To jest bardzo ważna nowenna i bardzo biblijna. Apostołowie również przez 9 dni czekali od momentu wniebowstąpienia Pana Jezusa aż do zesłania Ducha Świętego. Czekali, aż stąpi obiecany Pocieszyciel. My też chcemy czekać, a przede wszystkim chcemy tego Ducha Świętego otrzymać. A kiedy patrzymy na dzisiejsze słowo, widzimy Pawła, który otrzymuje od samego Jezusa słowa umocnienia i słowa pocieszenia. Przestań się lękać, a przemawiaj i nie milcz, bo ja jestem z tobą i nikt nie targnie się na ciebie, aby cię skrzywdzić. Moglibyśmy powiedzieć, dlaczego te słowa teraz, dlaczego w tym momencie, przecież święty Paweł jest zaprawiony w bojach, moglibyśmy powiedzieć. Nie jest to pierwsze miasto, które odwiedza, nie jest to jego pierwsza misja ewangelizacyjna, ale może przychodzi taki moment jakiejś słabości, że faktycznie nawet mimo tylu doświadczeń, które miał, zarówno sukcesów, jak i porażek, teraz przychodzi jakiś taki moment słabości, może byśmy powiedzieli zwątpienia czy kryzysu, pewnie zwątpienia w samego siebie. I dzisiaj to słowo, które otrzymuje umocnienia. Słowo dla niego, ale pewnie dla każdego z nas, bo przed nim poważna misja w Koryncie. Jak sami wiemy z tego fragmentu, który dzisiaj otrzymujemy, ta misja trwała tam aż rok i 6 miesięcy. Tyle przebywał Paweł w Koryncie. Korynt to było ciekawe miasto, byśmy powiedzieli taki tygiel kulturowy, z racji na to, że to było miasto portowe, różne kultury, różne religie, różni ludzie przewijali się przez to miasto. Stąd na pewno było mu trudniej, musiał rozpoznawać, do jakich ludzi mówi, jakich kultur czy jakichś religii. I też pewnie wielu było takich, którzy go zupełnie nie słuchali, bo takich różnych głosicieli pewnie pojawiało się tam wielu. Oprócz tego właśnie tutaj tej specyfiki tego miasta, jak dzisiaj słyszymy, pojawia się kolejne prześladowanie przez Żydów. Kiedy Gallio został prokonsulem Achai, Żydzi jednomyślnie wystąpili przeciw Pawłowi i przyprowadzili go przed sąd. Przeprowadzili go przed sąd, ale na szczęście sędzia okazał się człowiekiem zdystansowanym do tych spraw. Ten Gallio, bo o nim jest mowa, przemawia do Żydów i mówi: gdyby tu chodziło o jakieś przestępstwo albo zły czyn, zająłbym się wami, Żydzi, jak należy, ale gdy spór toczy się o słowa i nazwy i o wasze prawo, rozpatrzcie to sami. No właśnie, zobaczył, że tutaj spór jest natury religijnej, że Paweł nie łamie żadnego prawa tego miasta, dlatego dystansuje się od tej sprawy.
Paweł zatem może dalej nauczać. I oczywiście znowu mamy ten zwrot, że od synagogi przechodzi do pogan i tam naucza. Kiedy patrzymy na Ewangelię, Chrystus mówi o smutku i o radości. Wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. No, byśmy powiedzieli, ta pierwsza część tego zdania nie jest prosta i nie jest łatwa, ale może być również doświadczeniem świętego Pawła. Teraz świat się cieszy, a on płacze. No, czuje się bezradny, czuje się bezsilny w tym morzu ludzi i kultur i religii. Widzi, że on sam jeden, ewentualnie z kilkoma towarzyszami, może nie da rady w tej misji ewangelizacyjnej. Ale czytamy dalej te słowa Chrystusa. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. I faktycznie, kiedy patrzymy na działalność świętego Pawła, kiedy czytamy jego listy skierowane do Koryntu, w pewnym momencie Paweł pisze: opływam w radość mimo wielu ucisków. Może słyszał te słowa Chrystusa i teraz mówi: opływam w radość mimo wielu ucisków. Są uciski, są łzy, jest smutek, są trudności, ale teraz opływam w radość. Dlaczego? Bo widzi owoce swojej pracy. Z jednej strony doświadcza umocnienia, o czym dzisiaj czytamy w Dziejach Apostolskich. Sam Chrystus go umacnia, kieruje do niego to słowo wzmocnienia, słowo pocieszenia, a z drugiej strony widzi tych, którzy się nawracają, ci, którzy otrzymują nowe życie, ci, którzy wyznają Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. I o tym nowym życiu mówi dalej Chrystus, dając ten tak znany i bardzo, byśmy powiedzieli, prosty, ale przemawiający przykład. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu, z powodu radości, że się człowiek na świat narodził. Ten doskonale znany życiowy przykład przytacza Pan Jezus. I oczywiście mówimy o narodzeniu tym takim bardzo biologicznym, ale jednocześnie o narodzeniu duchowym. Jest też ten ból rodzenia duchowego, czyli ból ewangelizowania, nawracania człowieka. Jest to też trudne, ale potem jest radość, że się nowy człowiek narodził. Narodził oczywiście dla Boga. Jesteśmy w tym bezpośrednim czasie przygotowania na zesłanie Ducha Świętego. Chcemy, żeby również w nas narodził się nowy człowiek dzięki Duchowi Świętemu i żeby narodził się nowy człowiek przez nas, to znaczy przez nasze głoszenie. Jeśli będziemy mieli Ducha Świętego, będziemy umocnieni, będziemy potrafili przez te wszystkie smutki i trudności przejść, po to, żeby głosić Chrystusa i słowem, ale przede wszystkim swoim życiem. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.